Witaj. Jestem Lucek Dobra Rada z serwisu jakiwniosek.pl. Pomagamy Polakom w załatwianiu różnych spraw. Dzisiaj pokażę Ci, jak włączyć zastrzeżenie prezentacji numeru telefonu na telefonach z systemem Android. Zaczynamy! Jakiwniosek.pl. Nie taki wniosek straszny, jak go malują. Otwórz ustawienia na telefonie i wejdź w zakładkę Aplikacje. Wybierz ustawienia aplikacji systemowych, a następnie kliknij Ustawienia połączeń. Wejdź w ustawienia zaawansowane i kliknij ID rozmówcy. Wybierz ID rozmówcy i ustaw ukryj numer. Teraz już wiesz, jak zastrzec swój numer telefonu w systemie Android. Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Jeżeli chcesz otrzymać powiadomienia o zmianach w prawie i nowych wnioskach, zapisz się do naszego newslettera. Do zobaczenia!